Wielka Księga Objawień, Jezus Chrystus. Jakże daleko ziemsko, a jednak duchowo blisko. Decyduje lekkość ducha, wtedy bliżej. Jeżeli duch ciężki, wtedy daleko do celu wędrówki, do domu, do duchowo istotnego poziomu, z którego duch wychodzi, aby powrócić pełen świadomości siebie ducha. A zatrzymać go może bycie ziemskie, gdzie jest tylko zaspokajanie głodu i pragnienia oraz gromadzenia majątku ziemskiego. Im więcej majątku ziemskiego, bez świadomości siebie ducha, tym większe i mocniejsze więzienie, gdzie lenistwo duchowe otacza ułuda luksusu, dobrobytu, typowa sytuacja kanarka w złotej klatce, czy domowej mówiącej papugi. Jakże takie bycie jest ubogie. Wszelka inna argumentacja jest znów typowo ziemska, którą wytworzył mózg, jego produkt rozum, aby ludzki duch był bez świadomego funkcjonowania. Jakieś akcje charytatywne na rzeczy społeczne można porównać do upadku ziemskiego. I tak bez pracy nad sobą duchem wszelki majątek ziemski może być i w większości jest tylko bez znaczenia wegetacją. To tak, jak w zoo karmią zwierzęta, ograniczając ich naturalną wolność. Uwięzieni mają swoich zniewolonych, pomimo pozornych wybiegów. Jedna wielka klatka, gęsta materia, gdzie ludzki duch przez rozum ziemski dał się zwabić tylko ziemskim i zamknął się przed wszystkim, co do niego płynie z jego domu prawdziwego, duchowo istotnego poziomu. Utracił naturalną zdolność odbiorów subtelniejszych, przez co jego wiara, zamknięta w ziemskim, już bez pojmowania czegokolwiek, co ma charakter lżejszy, wiara jego rozumowa stała się kajdanami z ciężką kulą u nogi. I dzieje się każdemu według jego wiary, która jest odległa od wiary prawdziwej, bo ta ma swoje źródło wysoko ponad ziemią. A na ziemi ciężkie budowle kościelne wraz z religiami, gdzie ich przywódcy chodzą po ziemi brzęcząc łańcuchami, a ich słowa tak ciężkie jak ich kule rozumowego bycia do nich przypięte.
I tak witają podobnych sobie ziemskich ludzi i wzajemnie sypią sobie piach w oczy, a fałszywa tradycja i kultura to coraz grubsze i wyższe mury więzienne, aby w celach bez widzenia było promieni światła, na których stworzenie niesie prawdę. Dziś te mury i cele rozbija, grzebiąc wszystkich tych, którzy są dalecy od dotrzymywania praw Bożych, wywyższając na piedestał swój rozum, chętnego sługi ciemności, antychrysta, który podniósł głowę. Niby egzorcysta złego bez wypędzenia jest, gdyż jego przełożony nosi jemu podobne rozumowe otoczki, próbując ukryć jakże widoczne braki, a wszystko tak pstrokate, jak błazna ubranie czy cyrkowego klauna. Przez swoje rozumowe sztuczki arena znów bije brawa, a po opuszczeniu namiotu cyrkowego znów tylko brzęk słychać łańcuchów ziemskich więźniów, które od takiego leniwego trwania rosną i w końcu zgniotą przykutego do niego więźnia ze skutkiem ostatecznym. I tak kolonia karna, którą stworzył rozum dla ziemskich ludzi, funkcjonuje od tysiącleci, a ponieważ przynosi tylko zastój, to obecnie jej los to zniszczenie. Trochę chorób, ognia, wody, wiatru, a to, co pozostanie, ziemia trzęsąc się pochłonie. Zielona natura pokryje wszystko dywanem i kto będzie pamiętał, że byli źli ziemscy ludzie, którzy służyli demonom pobrzękującym mamoną. Ilu będzie chodziło po zielonym dywanie obecnego Królestwa Tysiącletniego? Jak będziecie nadal spali duchowo i bez przyjęcia prawdy, to nikt. To wy macie się podporządkować Panu. Inaczej młyny Boże, mielące, pokażą wam napisy końcowe. Zbyt mało lub wcale chcieliście słuchać, to zginiecie. Sami wybraliście sobie takie zakończenie, jak naród izraelski, niemiecki czy cała pozostała ludzkość.